Witam Państwa w programie Stanisław Krajski PL. Dzisiaj moim i Państwa gościem będzie, proszę się przedstawić.
Jan Brzeziński.
No i tak, pan jest moim gościem, bo odezwał się do mnie telefonicznie po moim programie opisującym, co się działo w Jastrzębiej Górze. No i chciałbym z panem porozmawiać, ale ta rozmowa dotyczy wydarzenia, które w ogłoszeniach z 29 marca, przepraszam, z 29 czerwca tego roku opisał proboszcz tej parafii w takim dokumencie, który nazwał Oświadczenie proboszcza. W miniony piątek dokonaliśmy aktu ekspiacji za wydarzenie sprzed tygodnia, kiedy to doszło do przemocy fizycznej i profanacji. Pewien mężczyzna, który nie chciał przyjąć komunii na stojąco, uderzył pięścią celebransa w głowę, uszkadzając mu okulary i wytrącając naczynie z hostiami, które rozsypały się na posadzkę. Przypominamy aktualną wykładnię Kościoła o tym, że postawa stojąca i na rękę jest postawą właściwą i godną przyjmowania Eucharystii. Ponadto komunia z rąk nadzwyczajnego szafarza jest tak samo ważna jak z rąk prezbitera. Z przykrością obserwujemy tworzenie sztucznych problemów przez pewnych ludzi, którzy po pandemii stali się mocno wojujący, którzy odrzucają aktualne nauczanie papieża i biskupów, sieją w ludziach zamęt, bazują na niepotwierdzonych objawieniach i publikują kłamliwe filmiki w internecie oczerniające naszą parafię. To chyba chodzi o moje filmiki. Wszystkich korzystających z gościnności naszego kościoła, który w sezonie letnim przyjmuje tysiące turystów z całej Polski, w celu zachowania jedności i porządku zgromadzenia liturgicznego oraz ze względów praktycznych <clears throat> prosimy o stosowanie się do sprawdzonych zwyczajów, które panują w tej świątyni od początku jej istnienia, czyli od ponad 40 lat. I tylko dodam od siebie, że samo to oświadczenie jest wewnętrznie sprzeczne, bo sam proboszcz przyznaje, że postawa stojąca i na rękę jest postawą właściwą i godną. Nie, zaraz, to nie to. No nie, no w każdym razie sam proboszcz przyznaje, że ten, który chciał przyjąć komunię, był w innej postawie niż na stojąco i nie chciał przyjąć na stojąco, czyli że proboszcz mu odmówił udzielenia Komunii Świętej, co jest złamaniem prawa kanonicznego. Ale tak, pan, z którym rozmawiam w tej chwili, jest właśnie tą osobą, która uderzyła proboszcza w głowę, uszkadzając mu okulary i wytrącając naczynie z hostiami, które rozsypały się na posadzkę. Proszę opowiedzieć, jak to wyglądało, co tam się działo.
Proszę Państwa, jestem katolikiem, jestem tak zwanym proboszczem niezwykłej parafii. Mam 4 dorosłych dzieci od 50 do 41 lat, 8 wnuczków, żona też ma 73 lata. Poszliśmy na mszę święto do tej parafii, gdzie strasznie byłem zaskoczony, ponieważ już po całej mszy żeśmy sklęknęli do przyjęcia komunii. On nic nie mówił, tylko ludzie czekali jak gęsiego, jak gęsi na przyjęcie Pana Jezusa, a on zwlekał z tym udzieleniem komunii, chciał nas zmusić w ten sposób, żebyśmy mu powstali. Ja miałem przed oczami właśnie te wszystkie, te właśnie szczególnie kongregacja, co uznała, to jest Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów, notycje 38 2002 582 585. Kongregacja uznała odmówienie Komunii Świętej wiernemu z powodu jego postawy klęczącej za wielkie pogwałcenie jego podstawowych praw. Mianowicie każdy ma prawo do bycia umocnionym sakramentami przez swych pasterzy. W świetle tego prawa nie można jakiemukolwiek katolikowi, który przystępuje do Komunii Świętej w czasie mszy, odmówić jej. I tutaj dalej praktykę klęczenia podczas Komunii Świętej ma za sobą wielowiekową tradycję i jest wymienionym znakiem adoracji rzeczywistej, prawdziwej, substancjonalnej obecności naszego Pana Jezusa Chrystusa pod konsekrowanymi postaciami. I proszę Państwa, mając to przed oczami, a jeszcze ten cud świętego Antoniego, który wniósł hostię i tam świętą osioł głodzony był przez 3 dni, padł na kolana, nie zważając na ustawioną paszę. Po tym wydarzeniu wielu wyznawców herezji Albigensa nawróciło się na prawdziwą wiarę katolicką. To osioł rozumie, proszę Państwa, jaką należy przyjąć postawę przed Nieskończonym majestatem Boga Wszechmogącego w hostii. A my ludzie, przecież Pan, gdyby ten ksiądz miał wiarę w obecność tej, że tam w tej hostii jest żywy i prawdziwy Bóg, wcielony, obecny ciałem, krwią, duszą, bóstwem i człowieczeństwem, nigdy w życiu by takich herezji nie robił i nie zmuszał ludzi do właśnie tego, tej po prostu nieludzkiej postawy. Tak samo i w Fatimie. I tu anioł jest szereg właśnie wydarzeń, gdzie Matka Boża płacze krwawymi łzami Pan Jezus. I mówi teraz tego księdza Prause, tu czytałem ostatnio, że proszę Państwa, on przyszedł do domu i zobaczył w kościele aniołów klęczących. I tam oni klęczeli, a się okazało, że tam były te artykuły Pana Jezusa profanowane, gdzie ludzie na łapę, na rękę biorą i Pan Jezus im wypada z rąk. I on te wszystkie miejsca zaczął całować posadzkę, całować i po prostu błagał Pana Jezusa o to wybaczenie dla tych ludzi, modlił się za nich. Ja jak zobaczyłem to wszystko we mnie, to ja nie mogłem, jakaś siła.
To znaczy tak, przerwę panu na chwilę. Pan z żoną klęczał, a proboszcz podszedł do was i powiedział, żebyście wstali, bo wam nie udzieli komunii?
Nie, on po prostu zwlekał z tym, że ludzie czekali, a on tak jakby gestem swojego ciała pokazywał, żebyśmy wstali, ale nic do nas nie mówił, tylko takie właśnie, jak żeśmy klęczeli, że on nie udzielał nam komunii, to trwało z minutę albo więcej, ze dwie. I mnie to zniecierpliwiło, zobaczyłem, co ten człowiek robi. Wstałem, ale ja nie myślałem, że on rozsypie, bo nie pięścią, tylko otwartą ręką. Mówię, upamiętaj się, go trzepnąłem w twarz, okulary mu spadły, puszka się wysypała z komunikantami, a ludzie, on pozwolił ludziom te komunikanty zbierać, chociaż ja mówię, przecież to masz człowieku, przecież to tylko kapłan ma konsekrowane dłonie, ale on nie, on po prostu takich rzeczy nie uważa. Widziałem, że dzieciom daje komunię świętą do ręki, także jest modernistą i to takim, że nie da sobie nic powiedzieć, bo ja dzwoniłem po tych zdarzeniach, no oczywiście go przeprosiłem, bo tam później jak to się stało, też leżałem krzyżem i na tej posadzce, żeby wynagrodzić Panu Jezusowi, bo tu i córka płakała i <clears throat> I syn, i tak jakby do mnie mieli pretensje, że to się stało, że tato dlaczego. Ale córka pojechała do tego proboszcza i się przekonała, że z tym człowiekiem nie ma żadnej płaszczyzny porozumienia. On wie swoje i on tylko mówi, że tak musi być, tak Kościół nakazał, tak musi być i nie ma dyskusji. Trzeba się Kościoła, cytuję, mówi, trzeba się Kościoła słuchać.
Ale moment, jeszcze moment, bo pan mi opowiadał przed programem, że no po tym wydarzeniu pan usiadł w ławce i po mszy proboszcz do pana podszedł.
Nieważne. Tak? Tak. Tak, podszedł do ławki i powiedział, że pan profanuje, sprofanował hostię, ciało, coś takiego, a ja powiedziałem, pan cały czas profanuje. Pan cały czas. I dostałeś takiego plaskacza, to ja to odczuwam tak, jak Pan Jezus, widząc, co te bezprawie, co się dzieje, to mu dał takiego plaskacza, żeby upamiętaj się, człowieku, co ty robisz, co ty wyprawiasz w tej parafii. Tam ludzie stali, oni już zastraszeni, przyzwyczajeni na gęsiego, żeby przyjmować Pana Jezusa właśnie tak, jak on ich nauczył, jak ich zmusił, bo to właśnie on też musiał dużo się napracować, żeby takie prowadzić zwyczaje i ci ludzie już przyzwyczajeni, no widzą, że proboszcz tak każe, no to tak chyba widocznie musi być. No i każdy nie podejrzewał o to, że może być tak, ale tutaj jeszcze jak pan pozwoli, to ja przeczytam takie tutaj.
Ale moment, bo chciałem kilka ważnych pytań zadać, później pan przeczyta na koniec.
Tak.
To znaczy, bo mnie pan mówił, to proboszczowi też pan powiedział, że żałuje i że nie chciał doprowadzić do tego, żeby komunikanty się rozsypały, konsekrowane kostie, żeby się rozsypały.
Naturalnie, że tak, no.
I że pan żałuje, że go uderzył i że to się tak stało, tak?
No później też dzwoniłem 2 dni temu teraz, on mówi, no czekałem miesiąc czasu, że on czekał, a ja mówię, te okulary, które pan da, to proszę mi te okulary zwrócić. Ja panu, bo przedstawił najpierw, nie chciał nic za te okulary, a później wystawił rachunek na 1240 zł. I ja mówię, pan da, on mówi, absolutnie, to jest moja osobista rzecz. Więc ja mówię, jak pan mi zwróci, tam córka jest, pan da, to ja wtedy zapłacę. A o co chodziło? O to, że ja tu mam optyka znajomego i chciałem, żeby on mi wycenił te okulary, jaka szkoda, jaka ich cena jest, bo jak taki człowiek, który po prostu kłamie cały czas, on jak się nie pomyli, to prawdy nie powie, no to ja miałem uzasadnione pretensje, czy obawy przed tym, że on mnie i teraz oszuka. I syn się zdenerwował i to beze mnie wziął, wysłał ten przelew na tą parafię tam
Te 1200 złotych?
1240 zł.
Ale wie pan, momencik, chciałem jedną rzecz powiedzieć, że tutaj jest nieprawdą w tym oświadczeniu to pierwsze zdanie, że za wydarzenie sprzed tygodnia, kiedy to doszło do przemocy fizycznej i profanacji. Bo profanacja jest wtedy, kiedy ktoś świadomie chce obrazić Chrystusa i na przykład weźmie hostię do ręki i rzuci na ziemię.
No tak.
To wtedy jest profanacja. Pan nie miał takich intencji, wręcz przeciwnie, pan stanął w obronie, jakby emocje pana poniosły, ale te emocje kierowały pana jakby w obronie Chrystusa, prawda? Więc hostia może zawsze, znaczy nie powinno by się nigdy to zdarzać, żeby hostia padała na ziemię, ale jak wiemy, to się często zdarza, szczególnie przy udzielaniu komunii na rękę.
Tak, tak.
To sam widziałem takie wydarzenia. Natomiast oczywiście w historii Kościoła to się zdarzało, rzadko, bardzo rzadko, ale się zdarzało, prawda, że ksiądz zasłabł nagle, czy w głowie mu się zakręciło i wtedy nie ma profanacji, więc tutaj proboszcz przesadził, natomiast on jakby się sam przyznał do tego, że odmówił, znaczy no jest pytanie, czy on odmówił udzielenia panu komunii?
Tak, tak. No bo tak to można, on nie powiedział to słownie, ale na ile pan będzie czekał? Jak się klęczy, żona klęczy, chore nogi ma, muszę, do tego przy mnie patrzy na niego, a on nic. A on patrzy na nas, a jakby gestem mimiko twarzy pokazuje, żeby wstać. O to chodziło.
Bo ja,
I się we mnie się zagotowało to wszystko, ja nie mogłem, że on coś takiego w kościele robi, że to jest niedopuszczalne, w głowie się nie mieściło.
znaczy zaraz pana dopuszczę do głosu i pan przeczyta, co tam pan chce przeczytać, natomiast ja chciałem to od siebie podsumować, że to nie jest pierwsze wydarzenie w tej parafii, bo proboszcz, no zresztą była ten spór, prawda, bo on powiedział, że w programie moim nie była prawda powiedziana, bo nie jest powiedziane, że udzielają tylko na stojąco, tylko że jest powiedziane i napisane na tablicy udzielają na stojąco, <laughs> prawda? No i faktycznie w praktyce no jest zmuszanie tam ludzi do przyjmowania na stojąco albo od szafarza i była ta afera, że trzem osobom które poszły do zakrystii i prosiły, żeby im ksiądz udzielił, bo już był tylko szafarz w kościele, to ksiądz powiedział, że im nie udzieli, niech idą do szafarza, prawda? Czyli ja bym podsumował ten nasz program ze swojej strony w ten sposób, no, że to wydarzenie, które miało miejsce, które było oczywiście gorszące, no to za niego odpowiedzialność ponosi proboszcz, bo on wciąż dopuszcza do takich sytuacji, że ludzie czują się no, odsunięci, nie przystępują do Komunii Świętej. Nie bierze pod uwagę tego, że ludzie przyjeżdżają z parafii, gdzie się udziela tylko na klęcząco i do ust. Tutaj jak ja jestem teraz na Mazurach, no to kościół, do którego chodzimy z żoną, tam nikt nie przyjmuje na stojąco, już nie mówiąc o na rękę. No dobrze, powiedziałem co chciałem, teraz pan chciał coś przeczytać, chciał coś podsumować. Dużo czasu nie mamy, ale proszę bardzo.
Była, wie pan, taka sytuacja, że wracaliśmy z wycieczką z Lanciano, z San Giovanni Rotondo do Lanciano, żeśmy tam, gdzie ten cud eucharystyczny był. I tam poprosili siostry, żebyśmy pośpiewali po polsku. Ja poszłem, ucałowałem tam te w kielichu, za tym stało Pana Jezusa krew taka skawalona w takie kulki. I ja patrzę, jest msza święta, później komunia, a on też każe nam wstawać i na stojąco. I ja mówię, Panie Jezu, i tu? Jak ja mam Cię przyjąć? I ta hostia, która miała być dla mnie, to wyszła z ręki, wyfrunęła i leciała przez taki kościół, cały koło mnie spadł. I oni patrzą, konsternacja na podłodze. Ja z tej właśnie posadzki się wykomunikowałem. To był tam cud następny dla tego proboszcza, który takie rzeczy robi. Oni już się przyzwyczaili, w większości tych parafii tak robią. W Dąbkach byłem w sanatorium, tak samo tam jest taki modernista. Tylko że tamto, tylko tyle, że duchowo przyjęłem, odstąpiłem, ale to jest normalnie niedopuszczalne, ale w większości takich parafii są, tych modernistów jest tyle, że oni myślą, że klucze im dał Piotra do zamykania, otwierania i że oni będą tak jak sobie myślą robić. Ja więc tu chciałem kończąc to wszystko przeczytać. Tu Pan Jezus mówi do Mieczysławy Korda. Widzisz, Mieczysławo, jak jestem cierpiący i broczący krwią. Kapłani, którzy powinni być moimi, nauczyli mój lud bezcześcić moje najświętsze ciało i kładą na ich brudne ręce, a ja wyję z bólu, cierpię. Cierpienie moje jest spotęgowane, jest przede wszystkim, że podchodzą przyjąć mnie osoby bardzo grzeszne, które nie przychodzą do konfesjonału, poszepczą sobie pod nosem i proszą o wiele, a wielu nawet nie prosi o przebaczenie ich grzechów. Przecież grzechy ich od razu usuwają mnie z ich serc. Nawet chwili nie jestem w ich sercach, bo dla mnie nie ma tam miejsca. Jeśli dusza wysprząta komnatę swego serca i zaprosi mnie uroczyście, to odpoczywam. Jednak takie przygotowanie dla mnie jest wyjątkiem. Ludzie, opamiętajcie się. Ja jestem żywy na każdej brudnej dłoni do momentu, gdy człowiek bierze mnie swoimi palcami do ust. W tym momencie od razu, w tym momencie nie ma mnie w opłatku, który nie jest hostią. To teraz zagłębcie się i przypomnijcie sobie sposób zapraszania mnie do waszych serc. Jeśli osoba pozwala kłaść kapłanowi na rękę moje najświętsze ciało, to jest tak samo ukarana, jak ta osoba świecka, która wydaje hostię. Będą mieli wszyscy popalone ręce w czyśćcu. Jeśli nie wiedzieli ludzie, to będzie im inaczej to zaliczone. A jeśli teraz wiedzą, to jeszcze inaczej. I teraz ci to przyjmują i hostię z rąk takiego kapłana, ten co udziela i ci co przyjmują, to zamiast błogosławieństwa otrzymują przekleństwo.
No dobrze. Znaczy tylko muszę dodać, że te słowa, które pan cytuje, to nie są z objawienia uznanego przez Kościół, prawda? Ale no, ale chodzi o wymowę, nie?
No,
Natomiast na koniec, żeby wszyscy widzowie, słuchacze mieli jasność, to jeszcze raz pan powie o tym no, dzisiejszym swoim stosunku do tego wydarzenia, czyli dzisiaj, znaczy, że pan żałuje, że uderzył i żałuje, że te hostie się rozsypały, tak?
no ja ubolewam, tu dzieci moje, cała rodzina.
Mhm. No dobrze, to myślę, że wszystko zostało powiedziane. Dziękuję panu bardzo.
Płaczą, płaczą, ja też nie mogę powstrzymać się od łez. Pan Jezus powiedział do mojej córki, że wybaczył, ale to się stało nie tak, tylko samo od siebie, bo to jest znak dla innych ludzi.
No, dziękuję bardzo, musimy kończyć. Dziękuję.